Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Tym razem bierzemy na warsztat piwo Summer Ale z browaru Doctor Brew. To jest piwo, które pojawiło się na rynku z pewnymi perypetiami, bo pierwotnie premiera była zaplanowana na koniec sierpnia. Niestety trzeba było ją odwołać, ponieważ wdało się chyba jakieś zakażenie i warka, która miała być tą premierową, była wadliwa, była wycofywana ze sklepów i z dystrybucji ogólnie. Więc piwo miało swoją premierę bodajże w październiku i jest takim właśnie letnim ale'em chyba na pożegnanie lata. Taka chyba była idea. Piwo uwarzone oczywiście w browarze Bartek w Gołuchowie. Piwo niepasteryzowane i niefiltrowane. Co mamy w składzie? Słody wiedeński, pilzneński, pale ale i pszeniczny, chmiele Citra, Mosaic, Polaris i Aramis, ekstrakt jedenaście procent, alkohol cztery przecinek dwa procent, goryczka czterdzieści sześć I B U. Jak na piwo z tak niskim ekstraktem i tak niską zawartością alkoholu, czterdzieści sześć I B U to jest sporo. To jest rzeczywiście sporo. Rzut oka na etykietę. No nie ma żadnych zaskoczeń. Sznyt taki jak zawsze w przypadku piw z browaru Doctor Brew. Tutaj mamy taką, taki kolor, taki, taki żółto-zielony. Kobiety więcej kolorów rozróżniają, więc mogą to określić. Nie wiem, co to jest. Taki żółto-zielony kolor. Wszystkie informacje oczywiście mamy w postaci infografik, to jest bardzo fajne, chociaż no jakość papieru, jeśli chodzi o te etykiety, no to jakość papieru jest kiepska, one się często odklejają, wygląda to tak, tak sobie, no ale taka jest specyfika etykiet naklejanych w browarze Bartek. Jeszcze kapsel czarny goły, zatem otwieramy. Otwieramy i wąchamy. Bardzo intensywny aromat amerykańskiego chmielu. Bardzo rześki, bardzo świeży. Owoce tropikalne na pierwszym planie. Czujemy tutaj mango. Czujemy melona chyba.
Generalnie przyjemny, tropikalny, dość słodki aromat. Myślę, że jakiś akcent cytrusowy też tutaj się pojawia. Zobaczymy, jak będzie po przelaniu. Myślę, że pod względem aromatu to piwo nas na pewno nie rozczaruje. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Boję się trochę, że może nie być balansu, no ale za ty, o tym będziemy za moment mówić. Piwo nalewa się z fajną pianą. Staram się ją trochę pobudzić, bo powiedziałem z fajną pianą, ale jakoś specjalnie bujna tutaj się nie zbudowała. Jeśli chodzi o barwę, piwo jest pomarańczowe, wyraźnie zmętnione, no ale to siłą rzeczy w końcu jest to piwo niefiltrowane. Tak, pomarańczowa barwa, taka przybrudzona, zmętniona pomarańcz. Piana barwy ecru, niezbyt bujna. Miałem nadzieję, że jednak będzie lepsza. Jest, są drobne pęcherzyki, jest też nieco większych, ale generalnie bujnością ta piana się poszczycić nie może. Rzut oka, jak to piwo się wizualnie prezentuje. Kolorystycznie tak jak można było się spodziewać, natomiast piana rzeczywiście nieco rozczarowuje. Starałem się ją nawet jakoś tam pobudzić, ale bez większego skutku. Aromat ze szkła. No tu się nic nie zmieniło zasadniczo. Owoce tropikalne i cytrusy na pierwszym planie. Jest też delikatny akcent ziołowy, może sosnowy nawet, ale generalnie owocowo. Owocowo i tych owoców jest rzeczywiście dużo, zatem próbujemy Summer Ale Doctor Brew, wasze zdrowie. Bardzo owocowe piwo. Goryczka znaczna, ale muszę powiedzieć, że yy, wydaje mi się, że nie jest jednak przesadzona, że udało się tutaj to w miarę, yy, w miarę poukładać.
Wysycenie dwutlenkiem węgla umiarkowanie niskie, takie średnie w kierunku niskiego, to akurat dobrze, bo to podwyższa pijalność, sprawia, że piwo jest bardziej aksamitne, nie szczypie w język, nie szczypie w podniebienie. To jest plus. Goryczka w takim grejpfrutowym charakterze, dość garbnikowa, ale bez tendencji do zalegania i to jest, to jest bardzo fajne. Smak słodowy w tym piwie generalnie jest dość nikły. Za dużo tutaj tej słodowości nie mamy, ale udało się jakoś tak tę te, te goryczkę tutaj wkomponować, że ona mimo braku tutaj wyraźnych smaków słodowych jednak nie jest przegięta i, i, i dość dobrze się tutaj odnajdujemy z nią. Hmm. W odczuciu w ustach, w aromacie owoce tropikalne tutaj absolutnie wzięły górę. Czuć bardzo wyraźnie mango. Czuć też akcenty sosnowe, ziołowo-sosnowe. Bardzo przyjemne również. W każdym łyku czuć, że jest to piwo bardzo lekkie, jest to piwo bardzo rześkie, rzeczywiście letnie. Ono do lata bardzo dobrze pasuje, szkoda, że gdzieś w środku lata nie było premiery, bo chyba byłoby to bardziej adekwatne, takie lekkie piwo, też o dużych walorach sesyjnych, dlatego że nie mamy wysokiego nagazowania, które by męczyło i które by tam nas rozsadzało w brzuchu. I nie mamy zbyt wysokiej goryczki, która też by mogła, mogła zmęczyć. Piwo jest owocowe, piwo jest rześkie, lekkie w odbiorze. Tak jak mówię, akcenty słodowe są tutaj no, bardzo słabo zaakcentowane, ale mimo tego goryczka na tym poziomie, na którym jest, w tym piwie o takim ekstrakcie, jest bardzo przystępna, bardzo przyjazna. Nie jest na pewno to piwo przechmielone, przesadzone, nie jest zbyt goryczkowe, bo takie, takie są czasami tendencje u doktorów, żeby troszkę tutaj przeszarżować z tym, ale nie. Tutaj czegoś takiego nie mamy, nawet jestem tym zaskoczony. Pozytywnie oczywiście.
Szkoda trochę tej piany, mm, że nie jest bujniejsza. Zredukowała się do kożuszka. Jakiś tutaj e, niezbyt duży, niezbyt duży lacing, jakieś tutaj takie mm, firaneczki e, po jednej stronie e, szkła się próbują budować, ale nie jest to jakoś tutaj szczególnie wyraźne. Mamy kożuszek, no, ale powiedzmy, że mm, piana nie zniknęła do zera, <laughs> więc nie jest przecież tak najgorzej. Generalnie piwo jest przyjemne, jest rześkie, orzeźwiające i chyba takie właśnie miało być. Można się też w aromacie już tutaj w ustach doszukać cytrusów. Cytryna, może limonka, jakiś grejpfrut, ale też ta goryczka ma taki grejpfrutowy charakter. Ten taki perfumowany aromat tropikalny oczywiście też jest cały czas z nami, także bardzo pozytywnie. Myślę, że śmiało można polecić Summer Ale, aczkolwiek dla bezpieczeństwa polecam <clears throat> trzymać to piwo w chłodzie, w lodówce, żeby się z nim nic niedobrego nie działo. Ja tak zrobiłem. Piwo się chłodziło, zostało wyjęte chyba dwie godziny przed, przed nalaniem i jest teraz w idealnej temperaturze, a wcześniej po prostu warto je sobie trzymać w chłodzie dla bezpieczeństwa. Piwo udane, piwo smaczne, lekkie, sesyjne. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, blog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie, cześć.